Sprowadź z naszą firmą auto z U S A. bit U S A kropka P L.
Weekend w hali sportowej w Strzale upłynął pod znakiem zmagań w Mistrzostwach Polski juniorów i juniorek w zapasach.
Na Mistrzostwach Polski Juniorów i Juniorek mamy dziesięciu reprezentantów, jest to sześciu chłopców. W kategorii pięćdziesiąt siedem kilogramów Antoni Gregorczyk, sześćdziesiąt jeden Iwan Oksiuk i Kajetan Wieczorek, siedemdziesiąt kilogramów Wojciech Urban, dziewięćdziesiąt siedem Mateusz Pudłowski, sto dwadzieścia pięć Michał Dubowski. Natomiast wśród dziewcząt jest cztery dziewczynki, na pięćdziesiąt kilogramów Blanka Szczepańska, pięćdziesiąt trzy kilogramy Zuzanna Konaszuk, pięćdziesiąt pięć kilogramów Łucja Korcz i siedemdziesiąt sześć kilogramów Wiktoria Udenin. No dopiero jest początek walk, walki zacięte, mam nadzieję, że kilka medali dla Siedlec zdobędą.
W ceremonii otwarcia wzięli udział między innymi wójt gminy Siedlce Henryk Brodowski, prezes Polskiego Związku Zapaśniczego Andrzej Supron oraz wiceprezes P Z Z Ryszard Niedźwiecki. Gościem specjalnym była Patrycja Gil, która obecnie cieszy się rodzicielstwem, a w Strzale odebrała czek za zeszłoroczne sukcesy. Pamiątkową nagrodę otrzymał też prezes Supron za współpracę z W L K S Siedlce Nowej Ganie.
Wiemy, że ci młodzi, jedni są bardziej utalentowani, inni mniej, ktoś jest pracowity, ktoś jest utalentowany i ten talent do momentu juniora jeszcze jest jakimś tam bardzo mocnym elementem przy, przy osiąganiu sukcesów. Natomiast później, znam to z autopsji, tak jak powiedziałem, jest potrzebna ciężka praca, która jakby rozwija te, te talenty, które człowiek posiada poprzez umiejętności, które zdobywa się już trochę w późniejszym wieku, w tym etapie już seniorskim. Dlatego wierzę, że z tych zawodników, co tu dzisiaj startują na najważniejszej imprezie, jaką są Mistrzostwa Polski w tej grupie wiekowej juniorów, będą nasi reprezentanci na najważniejszych imprezach za kilka lat. No, to są też kandydaci do Igrzysk Olimpijskich, które nas czekają za cztery lata, więc powiedzmy sobie szczerze, ci, ci utalentowani, jak poprą to pracą, będą najlepsi.
Jak poradziła sobie reprezentacja W L K S w Mistrzostwach Polski? Złote medale wywalczyli Michał Dubowski, Iwan Oksiuk, Mateusz Pudłowski i Wiktoria Udeni. Srebrne krążki zgarnęli Antoni Gregorczyk oraz Zuzanna Konaszuk. Brązowe medale zawisły na szyjach Łucji Korcz, Wojciecha Urbana i Kajetana Wieczorka. W klasyfikacji drużynowej juniorek W L K S był trzeci, zaś w zestawieniu juniorów nie miał sobie równych. Zasłużone puchary odbierali trenerzy Krystian Misztal i Sebastian Pawlak.
Jest mi bardzo miło, że dzisiaj właśnie w zespole oświatowym w Strzale, w gminie Siedlce są zawody w zapasach i myślę, że to jest dla nas bardzo ważne jako dla rządzących gminą, że właśnie ta dyscyplina się u nas rozwija i że hale, któreśmy wybudowali za dziesięć milionów, jest, można powiedzieć, Oblegana, przyjeżdżają zawodnicy z całego naszego kraju i myślę, że z sąsiednich krajów i jesteśmy z tego bardzo dumni i zadowoleni, że właśnie na terenie gminy Siedlce, naszego zespołu oświatowego w Strzale, sport się rozwija. Za to serdecznie dziękuję organizatorom, to znaczy W L K S Nowe Iganie, no i pani dyrektor, która tutaj przygotowuje zawsze, żeby ta hala sportowa i zaplecze wyglądało pięknie.
Sponsorem programu był bezpośredni importer aut z U S A w w w kropka bit u s a kropka p l. Sprowadź z naszą firmą auto z U S A bit u s a kropka p l.